Głupi rudzielec, no z nim zawsze jest to samo. Może następnym razem mu załatwimy po prostu darmowy obiad w Ikei albo, nie wiem, damy mu po ryju, no to nie może tak dłużej być. O! A ty to kto? Czekaj, czekaj, ja cię znam. Ty nie jesteś ten Samu?
Ty, nawet jeśli to co, gościu, co? Tej, odcisku na twarzy szukasz?
Nie no, słuchaj, muszę stąd wyjść jakoś. Nie wiesz, którędy mogę wyjść?
Nie mam czasu, gościu, tej, płyń dalej tam na szogę, za paroma skrętami stuleje spotkasz. Ja nie mam czasu, opie.
A jak poznam tego stulejarza?
Ja ci teraz nie będę cech charakterystycznych mordy opisywał. Ja nie portreciarz pamięciowy. Stulejarz jak stulejarz, będziesz go mijał na pewno, rozpoznasz, odpowiada 100%, ja lecę wyciskać Eldo, man.
No dobra, dzięki. Gdzie ten stulejarz, jak on może wyglądać? Jak ja go poznam? O, kurde, jakiś plemnik czy co? Ale to chyba on. Stulejarz?
No jestem stulejem, ale nie mam przy sobie więcej fajek. Obrobili mnie. No nie rób mi krzywdy.
Ech, słuchaj, chcę stąd wyjść. Samu powiedział, że podobno wiesz, którędy mam wyjść i w którą stronę mam iść. Czy możesz mi, kurde, pomóc?
No dobra, no to ten. Najpierw w prawo płyniesz, nie? Później prosto płyniesz, za 50 metrów skręcisz w lewo, później w prawo, będziesz mijał graffiti z napisem stulej to cwel, później pod kątem 120 stopni w górę, później w dół i jak światło na końcu rury zobaczysz, to płyń, bo to wyjście jest, a nie przejście do raju, także spokojnie możesz płynąć. No trochę jest taki labirynt, ale myślę, że sobie poradzisz. No to trzeba powtórzyć coś, czy wszystko jasne?
Wiesz co, mógłbyś, bo zgubiłeś mnie, jak miałem skręcić w prawo.
Dobra, wiesz co, po prostu płyń, płyń cały czas przed siebie, bo to rura jedna jest, dwukierunkowa rura jest.
Aha, mogłeś tak od razu. No dobra, idę.
Chciałem być miły, bo ty tu nowy pewnie, to wytłumaczyłem wszystko ze szczegółami. Trzymaj się.
Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Ja pierdzielę, ja temu rudemu chyba złamię kręgosłup. No daj spokój, co to jest? <laughs> Oje, znalazłem wyjście. <laughs> No, cool. Zdobiłem z kanałów.